Cześć, z tej strony Sebastian. Dzisiaj jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i odwiedzam cmentarz ewangelicki Olendrów Niemieckich we wsi Kabat, nieistniejącej już. Jest to cmentarz dziewiętnastowieczny. Postanowiliśmy, że zapalimy znicze, ponieważ to już jest czwarta wizyta w tym miejscu. Poprzednie wizyty były w sierpniu w zeszłym roku. Ojej, zgasło. Poprzednie wizyty były w sierpniu w zeszłym roku, w grudniu w zeszłym roku i w tym roku w lutym oraz teraz kwietniowa czwarta wizyta. Doglądam to miejsce, żeby zobaczyć, co się zmieniło. Oczywiście w zeszłym roku już ludzie stawiali znicze i przychodzili na cmentarz. Zainteresowało ich, że jest taki piękny cmentarz z takimi wyjątkowymi tablicami i zobaczmy, jak to dzisiaj wygląda. Oczywiście jeśli chodzi o jeśli chodzi o tablicę, to daty są nieco wytarte, ale i tak teraz jak przeschło po trzech dniach upalnych, jakie mieliśmy siódmego, ósmego, dziewiątego kwietnia, było aż dwadzieścia sześć stopni w cieniu, to nam przeschły trochę kamienie i widać już ostatnią cyfrę w dacie urodzenia, czyli tę dziewiątkę, tysiąc osiemset siedemdziesiąt dziewięć i data śmierci tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery, także jest coraz lepiej, a z czasem jak wyschnie zielony kolor na kamieniu, to będzie jeszcze lepiej. Film sierpniowy z zeszłego roku, stary cmentarz olenderski mieszkańców wsi Kabat jest oczywiście ode mnie na YouTubie dostępny i można go zobaczyć. Mam jeszcze drugi znicz, który już został odpalony wcześniej i który postawimy na grobie drugiego dziecka z tego cmentarza. I to jest właśnie ta jedenastoletnia dziewczynka, która urodziła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Nie wiem, czy widać, bo teraz jestem pod słońce. Jest wczesne popołudnie, a zmarła w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym. Także tutaj stawiam też znicz. Mam nadzieję, że nie zgasł, ale boję się otwierać, bo widzę mały płomień, ale jest, ale bardzo malutki płomyczek, więc jak otworzę, to pewnie wiatr go zdmuchnie, to tak już muszę to zostawić. No i obejrzyjmy sobie całość jeszcze cmentarza. Oczywiście zachowało się niewiele grobów. Ja tutaj widzę że jest jeszcze taki nagrobek w, w niszy takiej, przy którym też stoi znicz i który nie był uwidoczniony na wcześniejszych filmach. Oczywiście wcześniejsze filmy z Kabatu podlinkuję w opisie i w komentarzu z tak zwaną czasów, tą, nie czasówką, tylko w przypiętym komentarzu. I czasówkę też mogę Państwu zrobić do każdego nagrobka. Nie no, oczywiście żartuję. Te znicze były już pod koniec zeszłego roku. Ja myślę, że jakoś na sezon listopadowy się pojawiły, a nagrobki jakby uwidocznione bardziej. Tutaj nie są widoczne daty, ani imiona i nazwiska, w związku z tym, ponieważ ja nie znałem tych osób, ani to nie jest żadna część moich krewnych, to zapalam tylko świeczki na tych grobach, gdzie są daty, imiona i nazwiska, no bo ta, tam leżą po prostu e, dzieci, tak? Więc symbolicznie zapaliłem przy tych dzieciątkach znicze. A tutaj mamy tablicę współczesną, Nadleśnictwo Solec Kujawski, krzyż z lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku z inskrypcją z lat pięćdziesiątych. No i oczywiście bardzo podniszczone resztki kamieni nagrobnych. Tu jeszcze jest coś, ale to jest też bardzo zniszczone. I w ziemi większość się znajduje, dlatego może na poprzednich materiałach tego tak nie pokazywałem, bo po prostu było słabo to widoczne. Ale tego kamienia to wcześniej nie widziałem i zastanawiam się, czy, czy tutaj było może zwalona gałąź, czy, czy czymś to Było przykryte, że było takie niewidoczne, bo to jest w takiej niszy, w takim zagłębieniu. Być może coś na tym le- leżało, jakaś gałąź i ja nie zarejestrowałem, że jeszcze jest taki kamień, aczkolwiek nic na nim nie widać poza takimi wyżłobieniami, takim charakterystycznym wzorem. Także tak jak powiedziałem, inskrypcje, w sensie imię, nazwisko, data urodzenia jest widoczna tylko u dzieciaczków olenderskich, czyli tu u tej dziewczynki Geliebte Tochter tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Muszę zobaczyć, czy mój znicz nie zgasł. Pali się. Tak. Ale dziadowskie knoty, bo długość knota była trzy razy dłuższa, a potem się zrobił bardzo krótki i jest mały płomień. Nie będę otwierać, żeby nie zgasło, bo potem byłby problem z ponownym odpaleniem. No i u Augusta najciekawszy nagrobek, najpiękniejszy. Rzućcie Państwo okiem, jak wygląda to teraz w kwietniu. Dzisiaj osiemnaście stopni w cieniu, więc idealna wycieczka do lasu. Można przejść. Ścieżka e, przeciwpożarowa numer siedem pod Solcem Kujawskim, kilka kilometrów. I te tutaj lasy bardzo przepastne. Cudowna przyroda obudziła się już wiosną. Tak jak powiedziałem, mieliśmy kilka dni upalnych, a teraz jest optymalna dla wiosny temperatura osiemnaście stopni. Aczkolwiek po weekendzie, tak od piętnastego kwietnia, będzie zimno. I znowu będzie nam kurtkowo i trochę może i zimowo. Ale potem się już pogoda ustabilizuje. Miejmy nadzieję. Dobra, to zrobiłem swoje i jeszcze jest taki też bez inskrypcji niestety nagrobek zniszczony.
który znajduje się tutaj, z tym odłamanym żelaznym krzyżem, którego resztek nie widać, i nieczytelną tablicą, oraz fragmenty różnych nagrobków, które leżą tutaj. Lub też to jest jeden kamień, który jest rozłamany. Dobrze, ja oczywiście ten cmentarz pokazywałem już wielokrotnie w moich filmach. W razie czego będzie podlinkowany wszystkie wizyty, a można znaleźć po prostu na kanałach o moim imieniu i nazwisku, czyli Sebastian Walczewski. YouTube, jeden kanał jest z filmami za zeszły rok z wycieczek leśnych cmentarzy ewangelickich z dziewiętnastego i dwudziestego wieku, a drugi kanał jest z tego roku. Więc dziękuję za obejrzenie. Proszę o polubienie, subskrypcję, komentarz, bo oczywiście zamierzam nadal dodawać filmy i jeżeli mają Państwo jakieś uwagi, to proszę pisać. Zapraszam również do kontaktu mailowego lub telefonicznego. W informacjach na kanale znajdują się namiary, gdyby ktoś chciał nawiązać współpracę. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Mua.